Witajcie kochani, witajcie. Do czytania, które będzie można zakupić na Vimeo On Demand, na mojej stronie, link pod spodem, a także na Patronie co tydzień na poziomie jedenaście jedenaście. Czytanie na tydzień tym razem od pierwszego do ósmego maja. Dlaczego nie do siódmego, tylko do ósmego? No, ponieważ ósmego maja mamy Dzień Matki w Stanach Zjednoczonych. Więc chciałam dać taki obraz, co także może się dziać tego dnia przy okazji wszystkim mamom w Stanach. Życzę absolutnie wspaniałego święta. Akurat energia i troszeczkę inaczej podpowiada, ale kto jest ciekawy, to właśnie zakupi to czytanie, bo na każdy dzień, co mówi astrologia, anioły, karty duszy, biznesu, karty Grace, świetnie potwierdzają i współpracują naprawdę synchronistycznie, niesamowite. I mówię, kiedy mamy trzy plusiki, czyli oznacza super dzień, kiedy mamy długi minus i czego trzeba się wystrzegać, na co uważać. Więc to jest teraz właśnie ten nowy miesiąc, że ja naprawdę zapraszam na Patrona tych, którzy lubią słuchać moich czytań, ponieważ poziom trzy trzydzieści trzy jest, jest tam, czy są tam raczej wiadomości z kart anielskich i postanowiłam dodać jeszcze karty duszy, ponieważ nie co tydzień będą już karty duszy, tylko co dwa. A więc, żeby moi patroni co tydzień mieli wszystko, co potrzebują tutaj wiedzieć w tym zakresie, a poziom jedenaście jedenaście nie dość, że ma to, to jeszcze wiadomości ze wszystkich kart w każdej kategorii na każdy dzień tygodnia z astrologią i numerologią. To, co trzeba wiedzieć, czego się wystrzegać, w którą stronę definitywnie pójść i, i sięgać po sukces, ok? Więc to jest naprawdę, to są świetne czytania, ja bardzo lubię je robić, no ale tylko mam czasu na to, co mam, plus zapraszam oczywiście do swoich webinariów, do swoich czytań. Wszystko jest na mojej stronie, pod moje usługi, link pod spodem, ok? Także zapraszam, pozdrawiam, życzę wspaniałego tygodnia i jeszcze raz mamom buziaczki, dużo miłości, mocne, mocne uściski i do kolejnego razu. Pa!